Istnieje jeden grzech, który, jak mówią egzorcyści, otwiera drzwi do opętania demonicznego bardziej niż jakikolwiek inny. I jest bardzo prawdopodobne, że popełniłeś go, nawet nie zdając sobie sprawy z niebezpieczeństwa, na które się narażasz. Ojciec Chad Ripperger przeprowadził setki egzorcyzmów. Ojciec Gabriele Amorth, główny egzorcysta Watykanu, przeprowadził ponad sześćdziesiąt tysięcy przed swoją śmiercią. Ci mężczyźni widzieli rzeczy, które zamroziłyby krew w żyłach. I obaj zgadzają się co do czegoś, co powinno cię przerażać. Istnieje konkretny grzech, który nie tylko obraża Boga, ale aktywnie zaprasza demony do twojego życia. Dziś porozmawiamy o tym, czym jest ten grzech, dlaczego jest tak niebezpieczny i co się dzieje, gdy go popełniasz. Zanim przejdziemy do konkretnego grzechu, musisz zrozumieć, jak naprawdę działa opętanie demoniczne. Większość ludzi myśli, że demony atakują losowo kogo chcą, ale tak nie jest. Demony potrzebują pozwolenia, potrzebują otwarcia, potrzebują, abyś dał im dostęp do swojej duszy, nawet jeśli nie zdajesz sobie sprawy, że to robisz. Ojciec Ripperger tłumaczy to tak. Twoja dusza ma naturalne ochrony, łaska, modlitwa, sakramenty. Te rzeczy tworzą barierę, której demony nie mogą przekroczyć. Ale niektóre grzechy osłabiają tę barierę. Niektóre grzechy tworzą małe pęknięcia. Inne otwierają drzwi na oścież. A jest jeden grzech, który nie tylko otwiera drzwi, ale rozkłada czerwony dywan i wysyła demonom zaproszenie z grawerem. Wyobraź sobie swoją duszę jak dom. Dobrze chroniony dom ma zamknięte drzwi, systemy alarmowe, światła włączone w nocy. Demony są jak złodzieje szukający sposobu, aby się dostać do środka. Krążą wokół, sprawdzają drzwi, okna, szukają jakiejkolwiek słabości. Większość czasu nie mogą wejść. Twoje modlitwy trzymają drzwi zamknięte. Twoja wiara utrzymuje światła włączone. Sakramenty utrzymują system alarmowy w działaniu. Ale kiedy popełniasz niektóre grzechy, to tak jakbyś sam wyłączał system alarmowy. Odblokowujesz drzwi od środka, a w przypadku tego konkretnego grzechu, o którym za chwilę porozmawiamy, nie tylko odblokowujesz drzwi, otwierasz je szeroko i wzywasz to, co kryje się w ciemności. Ojciec Amorth spędził dziesięciolecia badając to zjawisko. Przesłuchiwał tysiące opętanych ludzi, dokumentował ich historię, objawy, tło i odkrył wzór. Niemal każda osoba, która została opętana, popełniła ten sam grzech. Niektórzy popełnili go raz, inni uczynili z niego nawyk, ale ten grzech zawsze był obecny w ich historii, tuż przed rozpoczęciem się aktywności demonicznej. Możesz teraz myśleć o oczywistych grzechach, morderstwie, cudzołóstwie, kradzieży. To poważne grzechy, absolutnie. Szkodzą twojej duszy i oddalają cię od Boga, ale zazwyczaj nie prowadzą do opętania. Nawet ludzie, którzy popełniają okropne zbrodnie, zwykle nie kończą opętani. Co więc sprawia, że ten konkretny grzech jest inny? Różnica tkwi w naturze samego grzechu. Większość grzechów dotyczy tego, co robisz źle w świecie fizycznym. Ranią kogoś, kradniesz coś, kłamiesz. Te grzechy wpływają na twoją relację z Bogiem i innymi ludźmi. Są destrukcyjne, ale ograniczone do sfery naturalnej. Ten grzech jest inny, ponieważ działa w sferze duchowej. Nie chodzi tylko o łamanie prawa Bożego. Chodzi o aktywne angażowanie się w sferę demoniczną. Chodzi o sięganie w ciemność i kontaktowanie się z rzeczami, z którymi nigdy nie powinno się kontaktować. A kiedy już nawiążesz ten kontakt, te rzeczy mogą odpowiedzieć.
Ojciec Ripperger opisuje to jako otwarcie duchowych drzwi. Wyobraź sobie, że istnieje ściana między naszym światem a sferą demoniczną. Bóg postawił tę ścianę z powodu. Chroni nas. Większość ludzi żyje całe życie, nigdy nie dotykając tej ściany. Ale ten grzech jest jak wzięcie młota i uderzenie w nią. Tworzysz dziurę, a kiedy stworzysz dziurę, rzeczy mogą przedostać się z drugiej strony. Przerażające jest to, jak niewinnie może się to wydawać na początku. Ludzie popełniają ten grzech, myśląc, że jest nieszkodliwy. Myślą, że to tylko zabawa, tylko z ciekawości, tylko żeby zobaczyć, co się stanie. Nie mają pojęcia, że bawią się czymś, co może zniszczyć ich życie. A kiedy zdają sobie sprawę z niebezpieczeństwa, często jest już za późno. Drzwi są już otwarte, demony są już w środku. Więc jaki to grzech? Co może być tak niebezpieczne, że daje demonom bezpośredni dostęp do twojej duszy? Tym grzechem jest zaangażowanie w okultyzm. Konkretnie, każda praktyka, która próbuje skontaktować się lub uzyskać wiedzę z sfery duchowej za pomocą środków innych niż Bóg. Pozwól, że wyjaśnię, co to obejmuje. Mówimy o seansach, podczas których ludzie próbują skontaktować się z zmarłymi. Mówimy o planszach Ouija, nawet gdy są używane jako zabawa. Mówimy o wróżeniu z kart tarota, chiromancji, wróżeniu z kryształowej kuli. Mówimy o czarostwie, zaklęciach, klątwach, urokach. Mówimy o wzywaniu duchów w celu uzyskania pomocy lub wskazówek. Mówimy o każdym rytuale lub praktyce, która ma na celu wykorzystanie nadprzyrodzonej mocy poza modlitwą do Boga. Nawet rzeczy, które wydają się całkowicie niewinne, należą do tej kategorii. Horoskopy mogą wydawać się nieszkodliwe. Czytanie codziennego prognozy astrologicznej może wydawać się zabawne. Ale w rzeczywistości szukasz wskazówek u gwiazd zamiast u Boga. Patrzysz na stworzenie zamiast na Stwórcę. I to otwiera szczelinę w twoich obronach duchowych. Ojciec Amorth był absolutnie jasny w tej kwestii. Powiedział, że każdy, kto udaje się do wróżki, medium, jasnowidza lub jakiegokolwiek praktykującego okultyzm, naraża się na poważne niebezpieczeństwo duchowe. Nie ma znaczenia, czy wierzysz, że to prawda, czy nie. Nie ma znaczenia, czy myślisz, że to tylko rozrywka. Sam akt tworzy otwarcie. Dlaczego to jest tak niebezpieczne? Kiedy angażujesz się w praktyki okultystyczne, prosisz o wiedzę lub moc z sfery duchowej, wysyłasz prośbę i coś na nią odpowie. Może nie od razu, może nie w sposób, którego się spodziewasz, ale coś odpowie na tę prośbę, a rzeczy, które odpowiadają na okultystyczne zaproszenia, nigdy nie są dobre. Demony są kłamcami, to ich fundamentalna natura. Przebierają się za pomocne duchy, za dusze zmarłych krewnych, za anioły światła, za kosmiczne siły. Kiedy ktoś używa planszy Ouija i otrzymuje wiadomości, myśli, że rozmawia ze zmarłą osobą lub przypadkowym duchem. Nie rozmawia. Rozmawia z demonem, który udaje coś innego. I w momencie, gdy zaczyna korzystać z tej planszy, daje temu demonowi pozwolenie na interakcję z sobą.
To samo dzieje się z kartami tarota. Ludzie myślą, że tylko odczytują symbole i interpretują znaczenia. Ale jest w tych kartach element duchowy. Dokładność, jaką niektórzy wróżbici osiągają, nie pochodzi z umiejętności czy intuicji. Pochodzi z demonicznej wiedzy. Demony obserwowały ludzi przez tysiące lat. Wiedzą o tobie różne rzeczy. Mogą przekazywać informacje wróżbicie. A kiedy siadasz na sesję wróżbiarską, wyrażasz zgodę na tę demoniczną interakcję. Ojciec Ripperger wyjaśnia, że demony potrzebują twojej zgody. Nie mogą opętać każdego, kogo chcą. Istnieją zasady w sferze duchowej, prawa, których muszą przestrzegać nawet demony. Ale kiedy angażujesz się w praktyki okultystyczne, dajesz zgodę. Może nie zdajesz sobie sprawy, że to robisz, ale duchowo właśnie to się dzieje. Wyobraź to sobie jak podpisywanie umowy, której nie przeczytałeś. Siadasz z prawnikiem, a on przesuwa ci stos dokumentów przez biurko. Nie czytasz drobnego druku, nie rozumiesz języka prawnego, ale podpisujesz się na dole. Później okazuje się, że właśnie podpisałeś oddanie swojego domu, samochodu, wszystkiego, co posiadasz. Nie miałeś takiego zamiaru, nie rozumiałeś, na co się zgadzasz, ale twój podpis jest na umowie. Umowa jest wiążąca. Tak samo jest z zaangażowaniem w okultyzm. Myślisz, że tylko bawisz się planszą Ouija na imprezie. Myślisz, że tylko ci wróży z ręki na jarmarku. Myślisz, że tylko sprawdzasz swój horoskop rano, ale duchowo podpisujesz umowę, zgadzasz się otworzyć na wpływ demoniczny, a demony będą cię trzymać za tę umowę. Nie każdy, kto popełnia ten grzech, staje się w pełni opętany. Pełne opętanie jest rzeczywiście rzadkie. Wymaga długotrwałego zaangażowania w okultyzm, zwykle przez miesiące lub lata. Wymaga, aby osoba nadal otwierała te drzwi, zapraszała demony, osłabiała swoje obrony duchowe. Ale nawet niewielkie zaangażowanie w okultyzm może prowadzić do tego, co nazywa się uciskiem lub obsesją. To sytuacja, w której demony cię nękają, dręczą, wypełniają twój umysł mrocznymi myślami, ale nie kontrolują całkowicie twojego ciała. Osoby doświadczające demonicznego ucisku opisują to jako głos w głowie, który nie jest ich własny. Opisują nagłe impulsy, by skrzywdzić siebie lub innych. Opisują odczucie obecności, która ich obserwuje, podąża za nimi, ich nienawidzi. Ojciec Amorth dokumentował przypadek po przypadku. Kobieta poszła do wróżki, by zapytać o swoje życie miłosne. W ciągu kilku tygodni zaczęła mieć koszmary każdej nocy. Ciemne, brutalne koszmary, które wydawały się całkowicie realne. Budziła się z krzykiem. Przestała być w stanie spać. Jej zdrowie się pogorszyło. Jej relacje się rozpadły. Wszystko przez jedną wizytę u wróżki. Nastolatek używał planszy Ouija z przyjaciółmi. Myślał, że to fałszywka, tylko zabawka, która sama się porusza. Ale potem zaczął słyszeć szepty. Na początku myślał, że mu się wydaje. Potem szepty stały się głośniejsze. Kazały mu robić rzeczy. Złe rzeczy. Próbował je ignorować, ale nie przestawały. Nie mógł się skoncentrować w szkole. Nie mógł być w pobliżu rodziny. Szepty były nieustanne, wypełniały jego umysł, zagłuszały własne myśli.
Młoda kobieta zainteresowała się Wicca. Myślała, że chodzi o czczenie natury i kobiecej mocy. Zaczęła rzucać zaklęcia, wzywać duchy, by pomogły jej w problemach. Na początku wszystko wydawało się działać. Dostała pracę, którą chciała. Chłopak, który jej się podobał, zaprosił ją na randkę. Ale potem rzeczy zaczęły iść źle. Przedmioty w jej domu poruszały się same. Budziła się z zadrapaniami na ciele. Czuła, że coś jest w jej pokoju w nocy. Stoi nad jej łóżkiem, obserwuje, jak śpi. To nie są wymyślone historie. To udokumentowane przypadki prawdziwych egzorcystów. I wszystkie zaczęły się tak samo, od tego, co wydawało się niewinnym zaangażowaniem w praktyki okultystyczne. Oto, co czyni ten grzech szczególnie podstępnym. Nasza kultura traktuje praktyki okultystyczne jako rozrywkę. Możesz kupić planszę Ouija w sklepach z zabawkami. Wróżenie z kart tarota jest oferowane na imprezach. Astrologia jest traktowana jak zabawna ankieta osobowości. Filmy i programy telewizyjne sprawiają, że czarostwo wygląda na fajne i dające moc. Psychiczne linie telefoniczne reklamują się w telewizji. Programy o polowaniach na duchy sprawiają, że kontaktowanie się z duchami wydaje się ekscytujące. Nikt cię nie ostrzega przed niebezpieczeństwem. Nikt nie mówi ci, że otwierasz drzwi do sfery demonicznej. A demony to uwielbiają. Uwielbiają, że ludzie wpadają w praktyki okultystyczne, myśląc, że są nieszkodliwe. Uwielbiają, że ludzie dają im zgodę, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ojciec Ripperger mówi, że w swoich latach jako egzorcysta prawie każda osoba, z którą pracował, miała jakąś historię zaangażowania w okultyzm. Niektórzy bawili się tym jako nastolatkowie, inni weszli w to jako dorośli. A niektórzy wychowali się w rodzinach praktykujących okultystyczną duchowość. Ale związek zawsze tam był. Drzwi zostały otwarte, a demony przeszły przez nie. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że ten grzech może cię dotknąć, nawet jeśli nie bierzesz w nim bezpośredniego udziału. Jeśli ktoś rzuci na ciebie zaklęcie lub klątwę, może to otworzyć drzwi. Jeśli jesteś obecny, gdy inni używają planszy Ouija, nawet jeśli jej nie dotykasz, możesz zostać dotknięty. Jeśli trzymasz w swoim domu przedmioty okultystyczne, takie jak talie kart tarota lub kryształy używane w rytuałach, te przedmioty mogą służyć jako punkty zakotwiczenia dla aktywności demonicznej. Ojciec Amorth często pytał opętanych ludzi, czy mają w swoich domach jakieś przedmioty okultystyczne. Prawie zawsze odpowiedź brzmiała tak. Czasami były to oczywiste rzeczy, takie jak książki zaklęć lub narzędzia rytualne. Innym razem były to prezenty od osób praktykujących okultyzm. Naszyjnik, który został pobłogosławiony podczas ceremonii wikańskiej. Figura, która pochodziła ze sklepu jasnowidza. Nawet dzieła sztuki przedstawiające symbole okultystyczne lub demoniczne obrazy. Instruował ludzi, aby usunęli te przedmioty ze swoich domów i całkowicie je zniszczyli. Nie wyrzucać ich, gdzie ktoś inny mógłby je znaleźć. Nie oddawać ich. Zniszczyć, spalić, rozbić. Upewnić się, że nigdy więcej nie będą używane. A w wielu przypadkach usunięcie tych przedmiotów natychmiast zmniejszało aktywność demoniczną. To mówi nam coś ważnego. Demony mogą przyczepiać się do przedmiotów. Kiedy przedmiot jest używany w praktykach okultystycznych, staje się duchowo skażony. Przenosi to skażenie do twojego domu. Daje demonom prawo do bycia obecnymi w tej przestrzeni. Wyobraź to sobie w ten sposób.
Jeśli w starych opowieściach zaprosiłeś wampirza do swojego domu, mógłby wrócić, kiedy tylko chciał. Dałeś mu raz pozwolenie i to pozwolenie pozostało w mocy. Ta sama zasada obowiązuje w sferze duchowej. Kiedy przynosisz do swojego domu przedmiot okultystyczny, dajesz demonom pozwolenie na bycie tam. To pozwolenie nie wygasa, dopóki nie usuniesz przedmiotu i nie zerwiesz duchowego połączenia przez modlitwę. Biblia jest niezwykle jasna w tej kwestii. W Starym Testamencie praktyki okultystyczne były karane śmiercią. Nie dlatego, że Bóg jest okrutny, ale dlatego, że wiedział, jak niebezpieczne są te praktyki. Wiedział, że zniszczą życie ludzi. Wiedział, że otworzą drzwi do demonicznych ataków. Dlatego nakazał swojemu ludowi trzymać się z dala od wszystkiego, co okultystyczne. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział osiemnasty, wersetów dziesięć do dwunastu, wymienia praktyki okultystyczne, które są zabronione. Wspomina o składaniu dzieci w ofierze, uprawianiu wróżbiarstwa, interpretowaniu znaków, uprawianiu czarów, rzucaniu zaklęć, konsultowaniu się z medium, przywoływaniu duchów i konsultowaniu się z zmarłymi. Fragment kończy się stwierdzeniem, że każdy, kto to czyni, jest obrzydliwością dla Pana. To mocne słowa, ale są konieczne, ponieważ niebezpieczeństwo jest realne. To nie są arbitralne zasady, to granice ochronne. Bóg mówi, nie przekraczaj tej linii, bo jeśli to zrobisz, zostaniesz skrzywdzony. Nowy Testament wzmacnia to. W Dziejach Apostolskich, rozdziale dziewiętnastym, czytamy o ludziach w Efezie, którzy praktykowali magiczne sztuki. Kiedy stali się chrześcijanami, przynieśli swoje książki z zaklęciami i publicznie je spalili. Wartość tych książek wynosiła pięćdziesiąt tysięcy dni pracy. To ogromna suma pieniędzy. Ale wiedzieli, że te książki są niebezpieczne. Wiedzieli, że ich zatrzymanie pozostawi otwarte drzwi dla demonów, dlatego całkowicie je zniszczyli. To jest postawa, jaką powinniśmy mieć wobec praktyk okultystycznych. Nie ciekawość, nie tolerancja, nie pomysł, że to nieszkodliwa zabawa. Musimy rozpoznać to, czym naprawdę jest. Bezpośrednią drogą do wpływu demonicznego. Teraz to staje się naprawdę poważne. Kiedy już popełniłeś ten grzech, kiedy już otworzyłeś te drzwi, jak je zamknąć? Ojciec Ripperger i ojciec Amorth podkreślali, że proces nie jest łatwy. Demony nie chcą odejść. Walczyły, by dostać się do ciebie. Nie oddadzą tego bez walki. Pierwszym krokiem jest skrucha. Musisz uznać, co zrobiłeś, przyznać się do grzechu i szczerze żałować. Nie tylko z powodu konsekwencji, ale dlatego, że zrozumiałeś, iż odwróciłeś się od Boga i zwróciłeś ku ciemności. Prawdziwa skrucha oznacza, że nigdy więcej nie podjąłbyś tej samej decyzji, nawet gdybyś mógł cofnąć czas. Drugim krokiem jest spowiedź. Jeśli jesteś katolikiem, oznacza to pójście do księdza i wyznanie grzechu w sakramencie pokuty. Sakrament spowiedzi ma realną moc duchową. Nie tylko przebacza grzech, ale naprawia szkody, jakie grzech wyrządził twojej duszy. Zamyka drzwi, które zostały otwarte. Jeśli nie jesteś katolikiem, nadal musisz wyznać grzech zarówno Bogu w modlitwie, jak i duchowemu autorytetowi w twoim życiu, który może pomóc ci przejść przez proces uwolnienia.
Trzecim krokiem jest wyrzeczenie się. To jest absolutnie kluczowe. Musisz wyraźnie wyrzec się praktyki okultystycznej. Musisz słownie ją odrzucić i zerwać wszelkie duchowe umowy, które zawarłeś, nawet jeśli zrobiłeś to nieświadomie. Może to brzmieć tak. Wyrzekam się wszelkiego zaangażowania w karty tarota. Wyrzekam się wszelkich duchów, z którymi skontaktowałem się przez te karty. Zrywam wszelkie umowy, które zawarłem z sferą demoniczną przez tę praktykę. Odzyskuję to miejsce dla Jezusa Chrystusa. Ojciec Ripperger ma konkretne modlitwy wyrzeczenia się różnych praktyk okultystycznych. Te modlitwy punkt po punkcie unieważniają duchowe kontrakty, które zostały zawarte. Są potężne, ponieważ odnoszą się do duchowej rzeczywistości tego, co się stało. Nie tylko zrobiłeś coś złego w świecie fizycznym, wszedłeś w duchową umowę. Ta umowa musi zostać jawnie unieważniona. Czwartym krokiem jest pozbycie się wszelkich przedmiotów okultystycznych. Mówiliśmy o tym wcześniej, ale warto powtórzyć. Nie możesz trzymać okultystycznych przedmiotów w swoim domu i oczekiwać, że aktywność demoniczna ustanie. Nie ma znaczenia, czy mają wartość sentymentalną. Nie ma znaczenia, czy były drogie. Muszą zniknąć. Usuń je ze swojego domu i całkowicie zniszcz. Piątym krokiem jest wypełnienie próżni. Kiedy zamykasz drzwi przed demonami, musisz wypełnić tę przestrzeń obecnością Boga. Oznacza to modlitwę, czytanie Pisma Świętego, chodzenie do kościoła, przyjmowanie sakramentów, jeśli jesteś katolikiem. Musisz aktywnie zaprosić Boga do obszarów swojego życia, w których demony miały wpływ. Natura nie znosi próżni. Jeśli tylko zamkniesz drzwi, nie wypełniając przestrzeni światłem Boga, demony znajdą sposób, by wrócić. Jezus opowiedział przypowieść na ten temat w Ewangelii według świętego Mateusza. Mówił o nieczystym duchu, który opuszcza człowieka, wędruje przez suche miejsca, szukając spoczynku i go nie znajduje. Postanawia więc wrócić do domu, który opuścił. Zastaje dom wymieciony i uporządkowany, ale pusty. Wtedy idzie i przyprowadza siedem innych duchów, gorszych niż on sam, i wszyscy się tam wprowadzają. Ostateczny stan tego człowieka jest gorszy niż na początku. Lekcja jest jasna. Nie wystarczy pozbyć się demonów. Musisz wypełnić swoje życie Bogiem. Musisz utrzymywać swoje obrony duchowe. Musisz pozostać w stanie łaski. Dlatego egzorcyści zawsze podkreślają znaczenie sakramentów, zwłaszcza spowiedzi i komunii. To nie tylko rytuały. To nadprzyrodzone ochrony. Wzmacniają twoją duszę, naprawiają szkody. Nie dają demonom żadnego miejsca do stania. Ojciec Amorth mówił, że demony boją się Eucharystii bardziej niż czegokolwiek innego. Kiedy opętana osoba przyjmuje komunię, zakładając, że jest odpowiednio przygotowana, demony są dręczone. Rzeczywista obecność Chrystusa w Eucharystii je pali. Dlatego osoby w pełni opętane często nie mogą wejść do kościoła ani przyjąć sakramentów. Demony na to nie pozwalają. Sprawią, że osoba stanie się chora lub wpada w panikę na samą myśl.
Ale dla osób zmagających się z uciskiem lub mniejszym wpływem demonicznym, regularne przyjmowanie Eucharystii jest jedną z najpotężniejszych form ochrony. Uświęca twoje ciało, przypomina demonom, że należysz do Chrystusa, wzmacnia twoją wolę oporu wobec ich wpływu. Modlitwa jest również niezbędna. Nie każda modlitwa, ale konkretne modlitwy, które mają duchową władzę. Różaniec jest niezwykle potężny przeciwko atakom demonicznym. Ojciec Amorth nazywał go swoją bronią. Mówił, że regularne odmawianie różańca może zapobiec wpływowi demonicznemu. Wielu egzorcystów było świadkami, jak demony reagowały gwałtownie, gdy ktoś zaczynał odmawiać różaniec w ich obecności. Demony krzyczą, próbują powstrzymać osobę przed modlitwą, robią wszystko, by przerwać modlitwę. Modlitwa do świętego Michała jest kolejną potężną bronią. Świętego Michał jest archaniołem, który wyrzucił szatana z nieba. Kiedy modlisz się do świętego Michała o ochronę, prosisz o anielską pomoc przeciwko atakom demonicznym. Tradycyjna modlitwa brzmi: Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Bądź naszą obroną przeciwko niegodziwości i zasadzkom diabła. Niech go Bóg ukarze, pokornie o to prosimy. A ty, książę niebieskich zastępów, mocą Bożą strąć do piekła szatana i inne złe duchy, które krążą po świecie, szukając zguby dusz. Ten ostatni wers jest ważny. Opisuje, co demony naprawdę robią. Krążą, szukając dusz do zguby. Nie są neutralne, nie są źle zrozumiane. Nie tylko wykonują swoją pracę. Aktywnie chcą cię zniszczyć. Nienawidzą cię nienawiścią, której nie da się w pełni zrozumieć i wykorzystają każdą okazję, jaką im dasz. Dlatego grzech zaangażowania w okultyzm jest tak niebezpieczny. Nie chodzi tylko o złamanie zasady. Chodzi o danie twoim wrogom dostępu do twojego życia. Chodzi o zaproszenie zniszczenia do twojej duszy. A droga powrotna do wolności jest trudna i wymaga prawdziwej walki duchowej, ale jest nadzieja. Możliwe jest zamknięcie tych drzwi. Możliwe jest uwolnienie się od wpływu demonicznego. Tysiące ludzi przeszło tę drogę. Żałowali, spowiadali się, wyrzekli swojego zaangażowania w okultyzm i odzyskali swoje życie. Demony nie mają ostatecznej mocy. Są pokonanymi wrogami. Chrystus już zwyciężył nad nimi na krzyżu. Kiedy zwracasz się do Boga, kiedy szczerze żałujesz i szukasz Jego ochrony, On ci pomoże. Wyśle swoich aniołów, by cię wspierali. Da ci łaskę, której potrzebujesz, by walczyć. Ale musisz potraktować to poważnie. Nie możesz podchodzić do tego lekkomyślnie. Nie możesz myśleć, że możesz bawić się okultyzmem, a potem powiedzieć szybką modlitwę, by naprawić wszystko. Świat duchowy jest realny. Niebezpieczeństwo jest realne. I jeśli otworzyłeś drzwi przez zaangażowanie w okultyzm, musisz podjąć świadome, poważne działania, by je zamknąć. Podsumujmy to wszystko. Grzechem, który otwiera drzwi do opętania demonicznego bardziej niż jakikolwiek inny, jest zaangażowanie w okultyzm.
Obejmuje to seanse, plansze Ouija, karty tarota, astrologię, czarostwo, zaklęcia, klątwy, wróżbiarstwo, mediumów, jasnowidzów i każdą praktykę, która próbuje uzyskać wiedzę lub moc z sfery duchowej za pomocą środków innych niż Bóg. Ten grzech jest wyjątkowo niebezpieczny, ponieważ działa w sferze duchowej. Kiedy angażujesz się w praktyki okultystyczne, nie tylko łamiesz prawo Boże, aktywnie kontaktujesz się z sferą demoniczną. Dajesz demonom pozwolenie na interakcję z tobą i wykorzystają to pozwolenie, by cię dręczyć, uciskać i potencjalnie opętać. Powodem, dla którego ten grzech jest tak powszechny dzisiaj, jest to, że nasza kultura traktuje praktyki okultystyczne jako nieszkodliwą rozrywkę. Ludzie nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Myślą, że to tylko zabawa, tylko ciekawość, tylko gra. Ale duchowa rzeczywistość jest śmiertelnie poważna. Za każdym razem, gdy ktoś używa planszy Ouija, czyta karty tarota, konsultuje się z jasnowidzem lub rzuca zaklęcie, otwiera drzwi i coś przez te drzwi wejdzie. Egzorcyści, tacy jak ojciec Ripperger i ojciec Amorth, spędzili swoje życie, radząc sobie z konsekwencjami tego grzechu. Widzieli ludzi, których życie zostało zniszczone przez wpływ demoniczny. Byli świadkami opętań, które zaczęły się od tego, co wydawało się niewinnym bawieniem się okultyzmem. Dokumentowali wzorce, połączenia, nieuniknioną progresję od ciekawości do ucisku, a następnie do opętania. I obaj powiedzieli to samo. Trzymaj się z dala od okultyzmu. Nie dotykaj go. Nie eksperymentuj z nim. Nie myśl, że jesteś wyjątkiem. Niebezpieczeństwo jest realne. Demony są realne i czekają, aż dasz im otwarcie. Jeśli już popełniłeś ten grzech, jeśli już byłeś zaangażowany w praktyki okultystyczne, musisz działać teraz. Nie czekaj. Nie bagatelizuj tego. Nie myśl, że to po prostu zniknie samo. Żałuj szczerze. Wyznawaj grzech. Wyrzeknij się swojego zaangażowania w okultyzm w sposób wyraźny. Pozbądź się wszelkich okultystycznych przedmiotów w swoim domu. Wypełnij swoje życie modlitwą, Pismem Świętym i sakramentami. Szukaj pomocy u księdza lub duchowego autorytetu, który rozumie walkę duchową. Droga do wolności istnieje. Bóg jest potężniejszy niż jakikolwiek demon. Zwycięstwo Chrystusa na krzyżu złamało ostateczną moc zła. Kiedy zwracasz się do Niego, kiedy umieszczasz się pod Jego ochroną, demony muszą uciekać. Ale musisz zrobić ten krok. Musisz zamknąć drzwi, które otworzyłeś. Musisz odzyskać teren, który oddałeś. To nie ma na celu wzbudzenia w tobie paranoi. Nie chodzi o życie w strachu, ale chodzi o traktowanie rzeczywistości duchowej poważnie. Żyjemy w świecie, w którym istnieją zarówno anioły, jak i demony. Żyjemy w świecie, w którym nasze wybory mają konsekwencje duchowe i musimy być mądrzy w tych wyborach. Najważniejszą rzeczą, którą możesz wynieść z tego, jest prosta zasada. Nigdy, w żadnych okolicznościach nie angażuj się w praktyki okultystyczne. Nie rób tego z ciekawości. Nie rób tego, bo robią to twoi przyjaciele. Nie rób tego, bo myślisz, że to nieszkodliwe.
Niebezpieczeństwo jest realne, konsekwencje są poważne i żadna ciekawość nie jest warta otwarcia drzwi do sfery demonicznej. Bóg dał nam wszystko, czego potrzebujemy. Możemy modlić się do Niego bezpośrednio. Możemy prosić Go o wskazówki. Możemy ufać Mu w kwestii ochrony. Nie musimy szukać gdzie indziej. Nie musimy konsultować się ze gwiazdami, wzywać duchów ani bawić się magią. Wszystko, czego potrzebujemy, znajduje się w relacji z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Egzorcyści przemówili, widzieli dowody, radzili sobie z konsekwencjami. Wiedzą, co się dzieje, gdy ludzie otwierają drzwi przez zaangażowanie w okultyzm. A ich przesłanie jest jasne i pilne. Trzymaj się z dala od okultyzmu. Chron swoją duszę. Trzymaj drzwi zamknięte, bo kiedy je otworzysz, możesz nie być w stanie zamknąć ich sam. A rzeczy, które przez te drzwi wejdą, pragną niczego mniej niż całkowitego zniszczenia twojej duszy. Jeśli to otworzyło ci oczy na coś, czego wcześniej nie wiedziałeś, zasubskrybuj, aby nie przegapić tego, co omówimy następnym razem. W tej duchowej walce jest więcej, niż większość ludzi sobie uświadamia.